Jest kapusta?
Jest.
Co?
Jest.
Niech sobie pan ze mnie nie żartuje.
Jak mówię, że jest, to jest.
No to poproszę.
Jest z małżonką.
Proszę Państwa, tak sobie myślę, że wy macie szczęście, że jesteście naszymi znajomymi i żeśmy was tutaj wpuścili na zaplecze, sejcie. Strach pomyśleć, co się stanie, jak w pewnym momencie nas wywalą. O, co ja godam, co ja godam. Jak na własną prośbę odejdziemy, prawda? Słuchajcie, co wy wtedy zrobicie, powiedzcie? Czy wy chociaż znacie podstawowe terminy, które w handlu są? Obowiązujące? Wiecie, co to znaczy sklep? Powiedz.
No sklep to jest skrót. Stój kliencie lub ewentualnie poproś.
Tak jest. Proszę Państwa, no musicie o tym wiedzieć. Tak samo musicie wiedzieć, że z jednej strony lady, gość co stoi, to jest ekspedient się nazywa.
Nie mylić z ekspertem.
Broń Boże. A ten z drugiej strony lady to ladaco, prawda?
Ty? Da.
No i ladaco wie, że lada moment przywiozą towar i lada moment się skończy, no. Proszę Państwa, a czy wiecie, jak się chociaż normalnie kupuje jeszcze? Pamiętacie te, czy nie? Nie pamiętacie? Bo to trzeba was nauczyć, ludzie od podstaw, no. Musicie się nauczyć normalnie kupować, bo to ludzie nie wiadomo, no. Za rok, dwa może będziemy znowu normalnie, prawda, kupować. Zrobimy teraz dla was lekcję poglądową, uwaga, wszyscy się uczą. Proszę Państwa, tu jest sklep warzywniczy, tak jak widzicie. Prawda? Tutaj jest tego, ja jestem kierownikiem. Idź za drzwi tam.
No, a czemu ty?
Co?
Czemu ty?
Etat mam, nie widzisz? Idź.
Chyba masz półtorej etatu.
Idź.
Ale czemu nie odwrotnie na przykład?
No jak odwrotnie, no tyłem do klienta, frontem do klienta.
A to jak tak obaj jesteśmy, to jest front jedności, tak?
Można powiedzieć. Idź tam. Proszę Państwa, wszyscy się uczą.
Dobra.
No.
A kim ja jestem?
No ja jestem kierownikiem.
No, a ja?
No a ty tym. No, co się szwenda po sklepach. Klientem, no idź tam. Idź, idź za drzwi, no. Gramy sztukę od początku. Musi być tak? Idź.
Już jestem za drzwiami?
Nie, no jeszcze kawałek, no duży sklep jest przecież, współczesny, no. Teraz już na ulicę żeś wszedł, chodź tutaj.
No. A właśnie czuję, że mi coś tu przejechało.
No to chodź tutaj. Dobra, uważaj, jest poniedziałek. Uwaga, uczymy się, jest poniedziałek, godzina 10, wchodzisz.
Ty, klient. Stanął koło kina i stoi, prawda? Wchodzisz.
Ja mam czas, w poniedziałek o 12 dopiero otwierasz. Patrz, jak ja mam luz. <laughs> Od środy tu stoję. <laughs>
Słuchaj, nie denerwuj mnie, bo jak wywieszę karteczkę jestem w terenie, to mnie nie znajdziesz, no. Wchodzisz.
Zaraz tylko korzenie se powyrywam.
Uważaj, bo zakwitniesz, wchodzisz.
Da, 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 da.
Ludzie, pierwszy raz w życiu słyszę klienta, któremu wesoło pod sklepem jest.
To nie ja, to hejnał z wieży mariackiej. Ty nie marudź, otwieraj, bo ci kopnę w szybę i się skończy.
Odkluk, odkluk, wchodzisz.
Co się stało?
Zabezpieczenie puściło, chodź. Klamry, łańcuchy, sztaby puściły, wchodzisz, otwarte masz.
Co to, kanarka sobie kupiłeś?
Kamery telewizyjne włączyłem, żeby podpatrywały takich, co chcą wyjść z ogórkiem i nie płacić. Dawaj, chodź. Rozumiem, klient bogatszy zajechał maluchem, tak?
To drzwi ci skrzypią.
Bo nie naoliwione. Wchodzisz.
Dzień dobry.
Co ty jeszcze raz? No lud, no gdzie ty słyszałeś, żeby ktoś wchodząc do sklepu dzień dobry mówi? Kulturę zmieniasz, obyczaje wprowadzasz nowe. Gramy pod hasłem prawda czasu, prawda ekranu. Jeszcze raz, dawaj. Telewizorze. Musi być tak jak... No idź, no jeszcze... No a jak do samu wchodzisz, to dzień dobry mówisz? Za koszyk i w regały lecisz, nie? Będzie się kłaniał, żeby ktoś mu koszyk zabrał. Jeszcze raz. Wszyscy...
To ja mam z koszykiem po jedną suszoną śliwkę iść?
Dla przykładu mówię ci, że tu jest sam. Tu też jest sam, bo tu jestem sam, niczego nie ma, sam jestem. No i idź jeszcze raz. Co za tępy klient, to koniec, no. Wchodzisz.
Uważaj, wchodzę.
No nie rób tak, bo się nauczą, będą tak robić jutro. Uwaga, wchodzę. Co to kogo obchodzi? Ty masz wejść i być. I rozglądać się, i podziwiać. Nie bój się, ja cię sam zauważę. Wchodzisz.
<clears throat>
Już się zauważyłem.
Ja ciebie też.
Czego?
Proszę?
Pytam się grzecznie, czego pan sobie życzy?
Czy jest... A może... Czy jest coś?
To, co pan widzi.
No to niewiele, to ja w takim razie idę do drugiego sklepu. Do widzenia, panie kierowniczku.
Tak, gdzie akcja się toczy na wsi, jeden sklep jest. Tutaj będziesz go pytał. Będzie se chodził, <laughs> prawda? No.
Jest agrest?
Nie ma.
A może są...
Nie ma. Nie ma. Nie ma. Ale to jest fucha, ludzie! 8 godzin nie ma, nie ma, nie ma, bracie, nie ma, nie ma. Taka fucha. A 3200 jest na koniec, <laughs> prawda?
No to ja nie wiem, co robić, no.
Dzieci rób, jak nie jest co robię. Idź, no to idź. Próbuj.
Egeszegedre csokolom a szájat, azt a kutya fajat ad a buraki.
Coś ty powiedział, że co?
No tak gość powiedział w Budapeszcie i buraki kupił.
Widzisz te góry?
Widzę.
To Karpaty. Wracaj do kraju piorunem. Do kraju! Gdzie przez Himalaje? Gdzie? Najkrótszą drogą. Ja ci się poślajam po obcych landach, zobaczysz. Bracie, tutaj proszę. O, pole, bracie, do popisu. Próbuj.
Panie kierowniku,
Co jest?
ja mam taki mały interes.
No to nie moja wina, nie?
Jasiu, no gdzie tam się... Przepraszam pana, to na znajomy, bardzo pana przepraszam. Proszę, Jasiu, na prawo, pierwsze na prawo drzwi, na prawo, chodź. Jak dzieci, jak dzieci, bracie. Tak, proszę państwa, tak sobie myślę. Wiecie, o czym ja myślę? Trochę o Wiśle, o Przemyśle. Nie, tak patrzę na nich. Jest tyle pięknych zawodów na świecie, a my tu się marnujemy w tym składzie. Znaczy mówię o sobie. Patrz na tych z telewizji, jaką mają czystą robotę, zobacz. Nosi coś na ramieniu, wiesz, to przybliży, to oddali, to zamgli, wyrzuci, przytnie. Nie jest czysta robota? No, albo taki prezenter telewizyjny, proszę państwa. Chodzi sobie od zakładu do zakładu, prezenty zbiera. Prawda? Prezenter. Taki prezenter to on sobie zawsze, no, weźmie kogoś do rozmowy, a nie to, że ktoś musi z nim gadać. Nie, on przyjdzie i mówi, ja chcę z panem porozmawiać. Proszę bardzo, albo nie. A tutaj za ladą przyjdzie byle jaki i trzeba z nim gadać, bracie.
A to słuchaj, jak taki mądry jesteś, to zrób ze mną wywiad.
Tak, taka. No, nie śmiej się, no nie śmiej się, bo autentycznie mam talent, nie śmiej się.
No.
Tylko z babą zawsze gadam, bracie.
<laughs> To ja zrobię, załatwimy.
Z
Zaraz. Zaraz będę baba, obróć się. Zaraz. Nie patrz się jeszcze, bo nieprzygotowana jestem. Proszę tu.
Baba. <laughs> Proszę państwa, sam tego chciał, sam tego chciał. Uwaga, telewizja. Dzień dobry, jesteśmy z telewizji. Już? Dzień dobry.
Dobry.
Czy może nam pani powiedzieć, na terenie jakiego zakładu się obecnie znajdujemy?
Tego nie mogę powiedzieć, bo to jest tajemnica państwowa. Mogę tylko powiedzieć, że mam 5 złotych od bombki.
Jak pani ma na imię?
Pelagia! Jestem starszą pracownicą w tym zakładzie. Pracuję już tutaj. Ho, ho, ho. A może i dłużej. Mój mąż i dzieci też tu pracują, a ich zdjęcia są za zakładem.
Przed zakładem.
Za, bo się rozbudowujemy.
Znaczy za starym.
Stary też tam wisi. Z zakładem jesteśmy bardzo związani, szczególnie przez kasę zapomogową.
Pani się uspokoi, to wszyscy tak mają, prawda? Pani Pelagio, czy pani jeszcze może...
No pewno.
Czy pani jeszcze może nam powiedzieć, jakie bombki produkujecie?
Panie, różne, różniste. Tu się robi tak. Kuliste, w kształcie grzyba i cygara.
Cały czas mowa o bombkach choinkowych.
Też. Panie, wie pan, jaki mamy asortyment? <laughs> Od A do N. To się wytnie.
Pani Pelagio, tutaj widzę, pani ma napisane tutaj na karteczce brygadzistka oraz mistrz zmian... No mistrz się inaczej pisze.
Sama pisałam. Tak coś czasem kombinuję. Jak tak siądę i myślę.
No to prawda, głupieje na starość, ja wiem. Niech pani nam powie, ile pani sama takich bombek zrobi?
Sama jak siądę i robię, to zrobię gdzieś ta 283.
To jest norma dzienna.
A dla kogo ten wywiad?
To jest dla telewidzów dziennika wieczornego.
Oto bez kozery powiem 500. A co ja baba? 10 tysięcy, 50, 1 600 000.